Elo, elo! Z tej strony Kapitan Bladii, ze mną jest Diabeuu, Bóg Admiros i Max Player!
Hello!
Siemanko!
A dzisiaj sobie gramy w grę dla ekipy!
Gra dla ekipy.
Premiera!
Premiera.
Tak, premiera.
Premiera.
Ogólnie o co chodzi w grze dla ekipy? Teraz tak pokrótce opowiem, o co chodzi.
Da.
Ogólnie rzecz biorąc, jest to gra stworzona przez, nie wiem, fana, widza naszego. To jest Hubert Moszka, jak dobrze pamiętam.
Hubert.
I Hubert.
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 Hubert. I on stworzył dla nas grę. Gra jest w pełni w 3D. Na chwilę się odłączę, żeby pokazać tutaj różne rzeczy, te osiągnięcia. Osiągnięcia to jest ulubiony tryb Admirosa na przykład, najlepszy z najlepszych.
Ja też się może odłączę, też pokażę.
Na przykład Max Cheater, odkryj tajną kuchnię
Max, jesteś wydymany.
Fuck.
Max Playera z jednej map.
<laughs>
Po prostu rzecz biorąc, po prostu super, super ekstra tryby są, co nie?
Hej.
Tak.
Dobra, dołączmy się ponownie do Max Playera.
Gra działa na silniku Unity, z tego
Tak,
Tak.
co widziałem, tak?
gra działa na serwerze. Tak, i mamy tutaj na start mamy kilka trybów. Pokaż, Max, jakie tryby mamy.
No proszę bardzo.
Mamy tryb Super Parkour. Jeden tryb.
Na mapie Mario.
Tak.
Na mapie Mario.
Mario Bros.
O, tylko nie park.
Mamy tryb plaża minigolf.
Minigolf, plaża.
Ja.
Mamy tryb wieżowy, to też jest super parkour.
Wieżowiec, super parkour.
To już jest poziom średni.
Uj.
Mamy też wyścigi na wulkanie, więc jak widzicie, mamy tryb.
I wulkan.
I oczywiście twórca zapewnia, że będzie regularnie dodawać nowe mapki, więc zapowiada się całkiem długa seria.
Nowe mapy.
Na dzisiaj sobie pierwszy odcinek to chyba zrobimy sobie na mapie golf.
Golf! Tak jest.
Tak.
Golf, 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 golf.
Dobra.
Bo to powinien się nazywać odcinek
Oh yeah.
Let's do this.
Golf with Ekipa.
Golf with ekipa.
<laughs>
Golf with ekipa.
<laughs>
Tak będzie się nazywać.
Ekipa with your friends, man.
With your ekipa.
Biorę ekipa.
Ekipa with your friends.
<laughs>
Golf z twoją ekipą, no.
<laughs> Dobra.
Dobra, mamy sterowanie graczy.
O.
Tak, tu jest sterowanie i możemy chyba zaczynać.
Kontrol, strzelaj.
Tak wygląda
Zadania i
A,
Ale R, żeby cofnąć.
koszulka.
kierunek.
porady, bla bla bla, okej. Okay.
Kamerkę można zmieniać.
Tak, te pod 1, 2, 3, 4, 5 i tak dalej macie inne kamerki, ale to...
Wow.
Tak?
Ej, nie mamy nie mamy wyniku graczy.
Celem trybu jest przejście.
Nie jesteśmy na tym.
Nie, no.
To nie jesteście na tym.
Wygracie?
Potrafię.
My gramy. Wiecie co? Dobra, to jak was nie ma, to musicie jeszcze raz się dołączyć.
Nie ma Admirosa i nie ma Diabeła.
Musicie jeszcze raz się dołączyć.
A to jak wyłączyłeś grę?
Ja nie mogę wyjść z tego teraz.
Musiałeś wyłączyć po prostu?
Ja musiałem jeszcze raz się
<laughs> Halo!
No to wyjdź
dołączyć, co nie?
A musiałeś wyłączyć z gry.
się z gry i tyle.
Dobra.
Aha.
Tak zrobimy.
Wyłączyć z gry, mówisz?
Dobrze.
LTF4? Nie działa, nie mogę się wyłączyć z
To nie wiem.
Dobra, to czekamy, ja już się
gry.
No to Alt-Tab może.
ruszyłem, wykonałem jeden strzał, ale poczekamy może, poczekamy jeszcze na
O, Alt-Tab.
Ja też wykonam.
całą resztę drużyny.
No poczekajcie, poczekajcie chwilę, no.
Oh!
Max!
Alt.
<laughs> Za słabo!
Fuck! Fuck you. O,
No.
O, jestem, jestem.
diabeł jest.
Diabeł jest. Ogólnie tak, myszką wybieramy kierunek, lewy shift to jest zwiększenie
Po co ja Steama odpalam? What the fuck?
Nie wiem.
mocy, lewy kontrol zmniejszenie mocy, spacja strzelanie.
Dobra.
Jak?
Przytrzymaj, aby cofnąć ruch. 1, 2 i 1 pod 1, 2, 3. O, 1, 2 i
Co przytrzyma, aby cofnąć ruch?
Okej.
3 to są różne kamery.
Dobra.
Fajne.
Można cofnąć ruch?
Jestem.
Można cofnąć ruch?
Tak.
Chyba
No nieźle.
Po co?
można wychodzić na... Nie wiadomo.
Ale to chyba ci dodaje strzał, wiesz?
No to bzdura totalna.
Ale fajne kamery to pododawane, takie good.
Znaczy to jest tak...
O kurde. Ej, ciekawe, czy tu jest ten, kolizja.
No! Jest!
<laughs> Dobra, Max już...
O nie! Co to? Dlaczego skoczyłem?
<laughs> Co ty zrobiłeś?
Co to było? No skoczyło mi samo.
O nie!
Trafiłem! A Admiros tam nie może.
Admiros, co się dzieje?
Ja nie wiedziałem, jaką moc mam ustawić.
No what the fuck?
W ogóle pierwszy raz to gram przecież.
Diabeł, tam jest taki uskok, uważaj.
No musisz ten moc zmieniać i po prostu uderzasz.
Jest.
O nie.
O, patrz jak idealnie, patrz!
Dobra.
Trafię, trafię! Ej, to skręciło mi, widziałeś?
O nie!
Nie, ma tak dobrze.
<laughs>
Cofaj się, dziadu.
Ej, to jest jakby... No cofnął się, jakby trochę takie krzywe to było
Cofaj się.
Cholery.
leciutko.
Dobra.
Opsa.
Jest, Diabeuu trafił.
O,
Dobra.
Admiros?
potrójny bugi!
Jest!
R!
Ługi, bugi, ługi, bugi.
Jest! Par! Mam para!
Ej, trochę mam za cicho tą grę.
Bo ona nie ma dźwięku XD teraz.
Wszyscy po 4?
A czemu nie ma dźwięku?
Ja mam, nie, ja mam na 0 decybeli mam efekty, ale dobra.
Ej.
Ej, grę można zmienić tylko... A, dobra, pod tabem.
Dobra, jest okej.
Pod tabem można zmieniać głośność.
Pod tabem, aha.
Super.
Ale tak jakby cicho się, jakby muzyka się włączyła, co nie, nie ma muzyki w
No dobra, dołek numer... No
No, nie ma
trakcie.
muzyki nie ma
muzyki tutaj.
Nie ma.
w ogóle.
A była muzyczka w tym, no dobra.
To jest golf.
Dobra. W dziurkę, w dziurkę!
Dodamy Golf with your... Ej, dodamy muzykę z Golf with your friends.
No, tutaj pora...
<laughs>
<laughs> Celujcie w
Totalnie.
Dla twórcy, niech doda
dziurkę! Tak jest!
O nie!
muzyczkę jakąś.
O nie!
Hubert, jeśli mnie słyszysz, to dodaj muzyczkę.
<laughs>
Trzeba przeskoczyć bokiem.
Uhu! O kurde, to trzeba
Celujcie w dziurkę!
Dziurka.
przeskoczyć. A ja myślałem, że to do dziurki trzeba.
Celujcie w dziurkę!
Ty cwaniaku, dziadu.
Bo...
Ja cię
<laughs>
Max
kręcę, ale nas coś...
Do dziurki
cheaterze.
O, do dziurki, tak.
mówicie, czy nie?
Nie, tak, do dziurki wskakuj.
Dobra.
No, no, no.
<laughs>
Uhu!
Jasne! To jest kłamstwo.
Nie, nic bardziej
Ale
Aha.
mylnego.
pięknie. Dobrze.
Ale się
Dawaj, Max!
Ej, ja już nie mogę się doczekać, nie wiem, czy wiecie.
stoczyłem.
<laughs> Admiros się stoczył.
Tak poza tym
Ale te żelazne kule.
Nazywam się
Hubert, czyli twórca gry, gwarantował nam, że będzie doda też tak zwany edytor map i
O nie!
Nie?
będzie można tworzyć własne mapki.
A czy tą gwarancję miałeś na piśmie?
Dokładnie.
Nie, ale tak powiedział.
No.
<laughs>
No słowna gwarancja, wiesz co to znaczy, nie?
Nie wiem czemu, ale te kule poruszają się jak kule bilardowe.
Jestem. Ale widzę, że nic się nie zmieniło.
No.
To jest nadal stary golf, bo ja jestem ostatni.
O nie.
Admiros!
Stary dobry golf, mówisz?
Tak, bo mam najwięcej punktów.
Ej, stacza się ta kulka, co jest grane?
Jest! Trafiłem! Bird!
No bo to pod górkę jest.
A Bóg
Tak,
A.
Admiros stacza się.
bo to jest lekka górka, panie Admirosie.
Sławny youtuber stacza się z górki.
Admiros to...
Admiros, musisz do dziurki trafić, nie bądź taki.
No cicho! Mnie stresujecie, proszę się nie odzywać.
Ej, ale w ogóle ty masz takiego fajnego traila z tyłu, taką tęczę.
No.
Każdy tak ma.
Każdy ma.
Dawaj, Admiros, dasz radę.
Ale Admiros ma wyjątkową.
Delikatnie. Tak jest!
Tak!
O!
Pięknie!
Haha, było blisko!
Pięknie! Czekaj, wyczuwam to, wyczuwam to.
Dobrze.
Co masz to?
Było blisko, musisz to wyczuć. Ja już powiem ci, że gram niedługo, ale wyczuwam w sumie to i
Jeszcze dzisiaj?
Pyk, dobra.
Bukat mnie...
Jest! Admiros ma...
Podwójny bugej.
Uuu, 13.
Max prowadzi.
Oh yes.
Druzgocące prowadzenie ma Max.
Zdziwiony?
No.
Zdziwiony.
Max 7, no dobra.
Spokojnie, to jest pierwsza plansza.
Spinaczka górska.
O nie.
Jej!
O, brzmi super.
Obczajcie sobie na kamerkach, jak to wygląda.
O kurde, jakie to jest duże.
No.
O, dobry pomysł.
O nie, o nie, o nie, o nie.
Aha, tutaj, górka, tu.
Czyli co, na Maxa trzeba?
A, o nie!
Fuo!
<laughs>
Jak zobaczycie ten dołek na
Ale
Ej, Bloody!
końcu, to się zesracie.
co jest dołek na końcu? Takie strasznie?
Nasz ulubiony dołek na
O
Ej, ty mnie popchałeś!
końcu.
nie. To jest totalnie ten dołek.
Ej, ale powiem ci, Max, że bardzo, bardzo dobrze mnie popchałeś.
To jest nasz ulubiony dołek na końcu.
Nie, to nie jest popychanie, tylko nierówna powierzchnia.
Cześć.
Co, nasz ulubiony dołek?
Tak, ona ma takie bumpy.
O kurde, nasz ulubiony dołek!
Tak, na samym końcu.
To jest totalnie on.
Nie.
Hubert wiedział, co my lubimy.
Górka? O nie!
Górka. Nasz ulubiony dołek. Hubert wiedział, co zrobić tutaj, no.
No.
Hubert, jak mogłeś? To moja jedyna słabość!
<laughs>
No nie, tylko nie
Aha!
My
górka.
A ja tak się akurat składa, że jestem mistrzem tego
only weakness. To jest totalnie to. Ta.
Tak, mistrzem górek.
dołku.
O Boże.
Cześć.
Dobra,
W ogóle to są
Zasłonię ci widok, Bladii.
siemanko.
jakieś bile ten, do bilarda bardziej.
Bilarda.
No tak, to są takie bilardowe właśnie. Dobra, Max.
Uwaga!
Czuję, że ty musisz to...
Ja pierwszy?
Dawaj.
Patrz!
O nie, byłem tak blisko!
Prawie to zrobił.
Oj, za słabo.
Ej, a ja w ogóle podskoczyłem o coś. Kurde. Dobra, teraz mi się uda. Na pewno.
Jakie to głupie jest.
Nie, to jest właśnie fajne.
Dobra, radę, patrz.
To jest taki golfik fajny.
Look at this. Szup!
Jest!
Jest! Nie!
Jest, jest!
Wszyscy!
Nie, jak
Oprócz
Blisko!
blisko!
Bladiego!
<laughs>
Ja cię kręcę, muszę trochę A ja nie
Wszyscy się wbiliśmy w tym samym czasie. A, Bladii się nie.
A blady biedny,
niestety. Ach.
No cóż.
ojej.
Nie, ale idealnie, jestem cały czas ostatni, tak popatrz.
Jest!
Jest!
Wbiłem, par.
Brawo.
A za którym razem zrobiliście to teraz?
A w sumie nie jest taki ciężki ten dołek.
13, 15, dobrze.
Oj, nie wiem, ciężko powiedzieć.
O, Max cały czas tutaj
Mam
O nie.
druzgocące prowadzenie ma!
przewagę, tak jest. O
Schody
No, leci
nie.
do nieba.
schody do nieba.
O,
O.
Ja już wiem, co trzeba zrobić.
psałar. Max.
Ja też.
Pełna moc! Tak myślałem.
Niepełna moc, Admiros, niepełna moc.
Nie!
O nie! Stój, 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 stój!
Niepełna moc, ludzie! Bo się stoczycie z powrotem!
Cześć, Diabeuu.
Cześć. Jestem dokładnie w tym...
Widzę, że ten sam błąd.
Ej, dokładnie tak samo!
Nie no, jak nie pełna moc?
Nasze kule się połączyły.
Max teraz chyba wrobił, to trzeba było pełną moc
A
No i ja
dać.
skądże?
zrobiłem pełną i spadłem. O, i znowu spadnę.
Nie no, co ty, nie.
Stój, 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 stój,
Ja też, ja skopałem,
Stop!
stój, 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 stój.
Stop! Dałem pełną moc i nie spadłem, całe szczęście.
O, patrz, albo i mogłeś w inny kąt, wiesz?
No, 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 no.
No.
O, cześć, Admiros.
Ej, a
O, a ej,
Siema,
teraz dałem pełną moc i jak
zobaczyłem.
patrz, o.
nie wskoczyłem. <laughs> Co za beznadzieja.
<laughs>
No ja nie wierzę. Ale to nie jest takie łatwe.
No, wymaga dopracowania troszeczkę.
Woo! Traf, traf, traf.
O nie, jest, jest,
Stop!
Jest!
jest, jest!
Stój, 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 stój,
Bridge, bridge mam.
Ej, i patrz, i teraz dam
stój, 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 stój.
Birdaj, nie bridge.
pełną moc i pewnie jak nie wskoczę, co nie?
Brick, brick, to jest klocek.
No ja wcześniej tak zrobiłem i nie wskoczyłem.
Birdeye.
Czekaj.
Bridge. Wow!
Nie, teraz się udało. O nie! O
Poszli.
Nic bardziej mylnego.
nie! O nie!
Hej.
Stop! Uff! Ale mało
Pięknie.
Dobrze, do dziurki wpadłeś.
brakowało, by spadł.
A co myślałeś, że to...
Jak wam poszło? O, jest, mam.
No niestety, Max tutaj
Idealnie.
Zwiększyłem
Dobrze!
druzgocące.
przewagę.
Pięknie.
Max, zauważyłem, że Max, nieważne w jakiego gra golfa, to i tak
Ja cały czas wygrywam, także jest okej.
Zawrót głowy.
zawsze wygrywa.
A jak?
O, jaka mała dziureczka.
Zdziwiłem.
O cholera.
O kurde.
Lubisz takie?
No kocham.
<laughs>
Moje ulubione dziureczki.
Ej, co tu trzeba zrobić?
O nie!
Powinien być dodany skok do tej gry.
Ej, what the fuck?
Trzeba lej lżej, za mocno.
Wow, ej no!
Wy nie umiecie.
Jeszcze ten dźwięk dodali.
O patrz, widzicie? Ale
O nie, i to trzeba za
O,
zrobiłem to.
pierwszym razem.
o fuck.
Naprawdę? Ale zrobiłem to za pierwszym razem.
Wow! Yo.
Cześć, Max.
No hej.
Dobra, teraz ja tak...
O,
O.
To trzeba...
ej, to jest przerąbane.
Już, już po prostu.
Patrz, trafił tam, no.
O.
Trafiłem, dobra.
O, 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 I got this.
Aha!
Poczekaj, ja boję się, że teraz...
Jest, jest, jest. Tocz się, tocz się. Nie, nie, nie. Nie tocz się w tę stronę, co ty robisz?
Jest, dobrze.
Admiros, staczasz się.
Co ty robisz?
Ale idziemy.
Lecimy, Max, co nie? Oni się męczą.
A to jest pod górkę?
Ej, w ogóle korzystajcie z tego 1, 2, 3, bo to te fajne widoczki czasami są.
Tak, bardzo pomaga.
Jest, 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 jest. Toczy się, toczy się, toczy się.
O cholera, rzeczywiście, ale fajne.
1, 2, 3 mówisz?
No i elegancko.
Jest!
Spoko.
Dzień
Trafiłem!
A żeśmy wlecieli w tą dziurkę, nie?
dobry.
No, taka trochę skromna ta dziurka jest.
Zobaczmy z góry.
<laughs>
Jestem schowany tam w rogu.
Jesteś, jesteś.
Jesteś schowany w rogu, no.
Yeah!
Jest, zrobiłeś to.
Potrójny
Oj,
Dobra, mam to.
bugi!
leci Admiros.
Leci, leci Admirosek.
Ale
Siemanko.
Bugi, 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 bugi.
laguje?
No troszeczkę laguje, ale chyba tylko innych
No.
Ty.
laguje.
Yes!
Jest, wleciałeś, Bogu
Tylko u mnie tylko Admiroska.
Teraz, kurde, aha.
Admirosie.
Oj, Bladii, kurczę, że się odrobił jeden punkt.
Aha.
Ile to jest
O
Ale Diabeł i tak ma
dołków?
cholera.
więcej.
Ile to jest dołków? 6? Dobrze pamiętam?
8 chyba, 8.
Młynek.
O, Jesus.
Ojeju, nie wiem ile już dołków mieliśmy.
Nice.
Pełna moc!
Dobra, to trzeba mocniej.
Max.
Pełna moc.
Oj.
O kurde, do tyłu poleciałem!
O nie, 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 nie.
No nie
Brakło nam.
<laughs>
wierzę. To w ogóle jest legalne?
Stój, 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 stój.
O Jezus Maria!
Stop!
Tyle?
Co?
Stop!
O, jestem.
O nie, braku. Nie, nie, nie!
Poczekajcie, patrzcie, patrzcie,
Jestem, jestem.
Nie, nie, nie!
patrzcie, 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 ile jest.
Nie, nie, nie!
Pół!
<laughs> Admiros!
MLG! O, myślałem, że zrobię MLG.
Admiros.
Diabeł, co ty robisz?
Dobra, pełna moc, jolo.
Chciałem zrobić MLG, się odbić i tam polecieć, wiesz?
Aha.
Admiros znowu
Patrz!
Nie!
leci!
Ej, no spadłem!
O!
Nie,
No
Nie!
to jest bez sensu.
nie! Da się cofnąć ruch, jak R przytrzymacie, pamiętajcie.
Naprawdę? O, faktycznie, tylko że to kosztuje jakby i też jeden ten.
Jeden ten.
Aha, dobra, zmarnowałem właśnie dwa te.
No, ale wiesz, czasami się bardziej opłaca. <laughs> Brawo, ty.
Świetnie.
<laughs>
Stop!
Nie.
Ej, co to tam jest?
Dobra.
What the fuck?
Stój, stój, stój!
Dobra.
Stój, stój!
Co to tam jest?
Dobrze.
To musisz trafić teraz, dokładnie, bo to cię blokuje.
O, jak ładnie. Stop!
O nie!
Stop!
Yes!
Ale chamstwo!
Stop! Stop!
Nie!
Nie, dobrze.
Ej, to cię cofa!
Dobrze.
Jak na czerwone trafisz, to cię cofa.
Naprawdę?
Nie!
No.
Stop! Stop!
Chora mapa.
O, Blady!
Patrzcie! Patrzcie, jaki fart! Ale fart! Widzieliście to?
Tak, widziałem.
Pa, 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 pa!
Idealnie. Patrz,
Hubert, zabije cię za
Jest,
diabeł tak samo.
tą mapę.
O, jest!
diabeł!
Wow, diabeł.
Zabiję cię za tą mapę, naprawdę.
<laughs> A gdzie jest Admiros? A tam!
Zobaczcie, jak idzie Admiros.
Na początku!
F2 dajcie, widać go.
Admiros, patrz,
<laughs> Admiros.
Jest, na jedyneczce Admirosek.
początku!
No co jest nie tak z tą mapą?
No nie rób pełną
<laughs>
Co?
mocą!
Czy ty przeleciałeś właśnie przez środek mapy?
Tak, przeleciałem przez
Znowu!
Ej, Admiros, nie wygłupiaj się.
No jejku, wyłączcie ten tryb Boga, nie chcę przelatywać przez obiekty.
Admiros, nie rób pełną moc!
<laughs> Admiros, bo to gra ci sugeruje, że za mocno uderzasz, musisz
Admiros, nie pełna moc!
No to nie jest
No.
pomalutku.
pełna moc.
Pomalutku uderzaj.
Wiesz, co ja bym ci sugerował?
O! O, stój, stój, stój! Jest, dobrze, dobrze, dobrze.
O, przyfarcił już.
O, i teraz leciutko, bo jak za mocno znowu, to znowu tak.
Ty, ale to można było inaczej przejść.
O.
To można było zrobić troszeczkę na... Jak trzymacie teraz kamerę
No, boczek i
No!
1, w boczek i próbować przeskoczyć tam.
przeskoczyć.
A, że tu! Tak sprytnie.
No.
No może by się dało.
No.
W sumie to nie byłoby takie głupie. Dobra, Admiros, lecimy.
No.
O, to już nie jest takie proste parę razy.
Chyba się nie udało, co nie?
Admiros, co ty robisz?
O, no niestety.
Zaraz to zrobimy.
Nie, czekaj, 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 czekaj.
Może teraz się uda.
O nie, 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 nie,
Będzie timing, będzie timing, będzie timing, będzie timing.
Motherfucker!
O!
Oj, leci, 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 leci,
nie.
Nie zdążyłeś!
o!
<laughs> Nie jest łatwo, tu trzeba wyczucie mieć.
O, prawie.
Ile on
Ale patrz,
Czekaj.
będzie miał?
musisz ten, dobrze.
Powiedzcie mi, kiedy uderzać.
No to masz kamery przecież.
Przecież masz kamery 3 i tak dalej.
Ale wy mi powiedzcie. Dobra, nie chcecie powiedzieć, to nie.
Teraz!
Teraz.
Dawaj!
Sam sobie wymierzę to.
Za późno już teraz.
<laughs> Aby się śmiał, jakby teraz strzelił dopiero tak, wiesz, takie opóźnienie 10 sekund.
Teraz, Admiros, teraz!
<laughs> Uwierzył.
Teraz! Teraz szybko!
Co ty robisz?
Szybko teraz, no już teraz za późno.
Ile on ma strzał? 34. Ale to jeszcze ze starego.
Admiroskowi się nie spieszy po prostu.
Co ty robisz, no?
Oj.
Prawie, no próbuję trafić, nie widzicie tego?
Admiros to może zrób tak okrężnym ruchem.
Nie, dziękuję.
No my tak robiliśmy i za pierwszym razem skoczyliśmy.
No.
Ja po prostu, ja się sturlałem po prostu.
O!
O, udało ci się.
Ej, co to było?
Nie!
Ej!
<laughs> Admiros, to
Ej, przeleciałeś przez środek.
No.
oszuście. On włączył jakiś
62!
Uj, oj, oj.
boski tryb włączyłeś jakiś.
Precyzja.
To w ogóle masz ty.
Precyzja teraz. O
O
No!
nie!
O, ja.
nie!
No to teraz będzie jadka.
Dobra, tutaj jesteście porobieni.
Mistrzem precyzji.
Ja nie jestem mistrzem precyzji.
Ja bym powiedział, że w
Tutaj nadrobię.
Oh shit.
dupiu.
Szkoda, że nie można popychać, to ja bym teraz tak was pacnął.
No!
O nie!
O fuck.
Ja ci zaraz pacnę, kurna.
Młe, ale mnie denerwuje ten dźwięk, nie?
A!
Jakby specjalnie.
Młe, młe, młe.
Nie, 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 nie!
O, i na koniec dołek śmierci, nasz ulubiony.
Stój, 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 stój!
Padniesz.
Nie!
Haha! Max, dobrze.
Tyle i pełna moc. Oj.
O ja pierdziel, tam jest na końcu wulkan, naprawdę?
Tak.
Tak, to jest nasz ulubiony dołek.
Tak, na końcu jeszcze jest wulkan. Może jest mistrz, może jest ostatni dołek możliwe i to jest po prostu mistrz
Nie, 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 nie,
O nie.
precyzji.
nie, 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 nie.
<laughs>
Dobrze. I
Patrz, Admiros!
Trafiony.
patrz, Admiros zrobił to.
Ohoho!
No nieźle, Admirosku.
Mam nadzieję, że spadniecie.
Ej, no wiesz, tak, aż tak źle nam życzysz? O Jezus, nie.
Tak.
Hubert,
O
Na poprzedniej mapce wy mi
przyjaciel.
Boże, źle się rozpędziłem.
też źle życzyliście.
Jakie źle ci życzyliśmy?
Oszukiwaliście mnie.
My ci źle nie życzyliśmy!
Przecież ci pomagaliśmy ci, typie.
My ci
Właśnie,
Nie wiem, sorry.
kibicowaliśmy cały czas.
my zawsze ci kibicowaliśmy, mówiliśmy kiedy...
Tak, tak. To mówi się teraz, kiedy nie trzeba było teraz uderzać.
O, mam... O nie, za mocno, za mocno, stop!
Raz tak powiedzieliśmy i będzie ten.
Bloody!
Musiało się to skończyć.
O nie! O nie, jestem w dupie.
W dupiu.
W dupie jestem.
W dupiu jesteś!
A!
O, dobrze to
O!
Pięknie.
zrobiłeś. O, zrobiłem to!
O nie! Nie, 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 nie.
Dobrze, Diabeuu.
Dawaj, Diabeuu! Dasz radę, to nie jest wcale takie ciężkie!
Diabeuu, jeszcze tylko około 24 razy musisz nie trafić.
No.
Dawaj, wierzę w ciebie.
Ciu!
Masz 24 próby.
Cia!
Nie! Nie!
Nie! Dobrze!
<laughs> Ja cię kręcę.
Jeszcze 23! Albo w sumie mniej.
Co to było? Kto postawił górkę przede mną?
<laughs>
Pan Hubert.
Dobra, Max 38, Bladii
Hubert!
No, <laughs> O!
43.
What the fuck?
Pięknie! Dobrze, Diabeuu.
No nieźle.
Na ciebie zawsze można liczyć.
Paweł, trochę lżej, trochę...
Diabeuu, musisz do dziurki trafić.
<laughs> Zobacz, o ja!
Diabeuu, trochę mocniej.
Nie!
Ej, moje szanse na wygraną się rosną z każdym jego
Diabeuu, troszkę ci nie idzie.
No.
strzałem.
No co?
<laughs> Chyba za mocno teraz.
Pięknie.
No
A teraz za
Spokojnie, spokojnie.
patrz, ale to się tak
lekko.
Dobra, mam zwycięstwo w kieszeni.
minimalnie klika.
<laughs> Trzecie miejsce na podium.
O, dobra, mam to.
O,
Jest!
A może...
zrobił to.
19 Boogie.
Jest! <laughs> Jest!
Tego co?
Nie!
Patrz go, Admiros!
Wygrałem!
Wyprzedził go
To jeszcze nie
Ale to jeszcze nie koniec.
jeszcze, nie mogę.
koniec.
To jeszcze nie koniec.
No oczywiście, że nie. Ej, what the fuck?
Ej, poczekaj, bo tutaj jest jakieś zagnanie.
Ja już wiem o co chodzi, dobra.
Nie jestem...
Ja nie mam pojęcia.
Że to, że ty...
Wow!
O kurde.
Chyba nie wiedziałeś, o co chodzi, nie, Maxu?
O, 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 o!
O kurde.
Ja wiem, o co chodzi. Ja wiem, o co chodzi.
Wow, shit!
Uhu! Nie widzę nic! Nic nie widzę!
Jak ja lecę, ja cały czas lecę, nie wiem
A.
Ej!
czemu.
Ja też lecę!
Wow, ej, what the fuck?
Ja lecę i lecę i nic nie widzę!
Ja wiem, o co chodzi.
Gdzie ja spadnę? Gdzie ja spadnę?
<laughs> Ja też nie widzę!
Gdzie ja jestem? Gdzie? What?
Ej, ja nie wiem, co się stało!
Nie! Nie!
Lecę!
O Jezu!
Co to w ogóle było? Ja leciałem, leciałem i nic nie...
Ja też cały czas leciałem.
Lecę i nie wiem, nie wiem.
Ja też lecę, ale nie wiem, gdzie jestem.
Bo jedynkę pod jedynkę się zmienia i tak dalej. I pod dwójkę. Wtedy mniej więcej widać.
A.
O, wylądowałem. Jak miło.
Muszę tutaj zrobić. I to trzeba tam w dziurę trafić? Ty trafiłeś już, Bladii?
Ja nie wiem, gdzie trzeba trafić, ale patrz, ja lecę, lecę i
A ty lecisz cały
Patrz na to, Max!
cholera wie, co trzeba zrobić.
czas.
Uf, uf. O, dobra, nie
No ja lecę teraz
<laughs>
trafiłem.
znowu.
No, Admiros, brawo.
O, spadam! Udało mi się może. Nie, podnoszę się znowu.
O.
<laughs> Co ty robisz, Admiros?
A bo tu jakieś dwa T są.
Co się dzieje?
Trafiam!
Ej, jest!
Daleko!
Wylądowałem, nie wiem jak nawet.
Czekajcie, czekajcie.
Dobra.
Jest!
Wyglądam jak jakiś plemnik latający. O co chodzi?
Jest! 5 strzałów.
O kurde, dobra.
Ja już nie
Ja to nic nie widzę.
<laughs> Pełna
wiem, ile mam.
O, halo!
moc, tutaj pełna moc.
Dzień dobry. Ej, patrzcie!
Siema, diabeł!
Co to?
Diabeł, nie lataj!
Co to było?
Patrz, nie mogę, muszę bliżej podejść, bo pełna moc mi tu nic nie
Pełna moc!
Diabelska magia.
daje.
A, nie daj.
A, muszę bliżej podejść faktycznie.
<laughs> O.
No, bo pełną moc użyłem i się nie udało. Ja cię kręcę.
I nie dało rady doskoczyć, no.
Ale ten wiatrak był śmieszny.
Teraz.
Cio!
Yeah!
Yeah! Potrójny bugi.
Yeah!
Mogło być gorzej.
I jak to idzie? O! Ho, ho,
No
Po ósmy bugi.
ho!
kurde! A, remisik mamy,
O,
To?
Pararosku.
O, nieźle, nieźle.
remisik! Ej, czyżby
Biją się tam.
No, nieźle.
to był ostateczny dołek? Czyżby to był ostateczny
Ostateczny dołek,
Ej, what the fuck?
dołek?
ostateczny dołek.
Trzy dołki.
Tu w środek trzeba trafić. Oh shit.
Tak, w środek trzeba trafić.
Dobra, Max, skup się.
Miło.
Ja chyba mam pomysł.
Jest!
Au!
Skopałem.
Jest! Ale trafiłem idealnie.
Nie, no Bladii trafił!
Ale idealnie trafiłem.
Ja co?
Ja cię kręcę, idealnie trafiłem.
No, prawie, powiedzmy. O, może się przetoczę?
O, ci co ty czemu podskoczył? Co za
Przetoczę. O, pięknie.
Cześć.
Patrz,
Czy tam w ten kosmos trzeba trafić?
Jest! Jest!
co za gamoń czasami to jest ta piłka.
Chyba tak. To jest ona.
Hop. O, ładnie
No
Ta piłka to
napisałem.
i co teraz?
czasami tam w kosmos. Tam w kosmos trzeba trafić chyba po
O
No.
prostu.
Widzieliście to?
nie.
Ale OP zrobiłem.
O nie.
Patrzcie na to.
No dobra, spróbujmy. O kurde.
A, dobra, już wiem, o co...
Oh shit. Haha! Cześć, Diabeł!
Ej, to jest...
Ło!
<laughs>
Ej, halo, coś tu jest nie tak.
Fuck, cholera. Cześć, cześć, cześć.
Orżnęliśmy ich jak młody!
Wszystko jest tak, tak.
Aha. Aha, dobra, już wiem, o co chodzi.
Jest!
Udało się!
Trafiłem!
Nie, to mi podskakuje.
Udało się! Bladii, ile miałeś?
Za którym razem, Max?
Ja za szóstym.
Dobra, mam to.
Jak ktoś to zrobił? Ty jakoś skrótem poszedłeś, czy co?
Nie, a ty ile miałeś?
No 8 miałem. No ja nie mogę. Ja nie wiem, jak ty to zrobiłeś.
Może to się jakoś dwa liczy czy coś.
To było jakoś dziwne.
O nie.
Ale czasami, ej, ale czasami jest coś takiego, że po płaskiej powierzchni sobie jedziesz i nagle jest taka gulka i cię
Admiros! Daję.
No.
<laughs> wyrąbuje.
Podskok, nie? No.
<laughs>
Serio?
Jest, jest.
Dobrze ci idzie, Pararos. Spoko, nie przejmuj się.
Ej!
Pararos, jest! Zrobiłeś to!
Jest, udało się.
O nie, Diabeuu 91. No nie, to był ostatni dołek.
Aaaa, gacia.
Uuu, a to nie był przypadkiem ostatni dołek?
To był ostatni dołek.
To chyba był przypadkiem ostatni
Nie,
To chyba
dołek.
naprawdę?
był ostatni dołek.
Bo ekran się zrobił czarny.
Tak!
Nie.
No, Max Cheater oficjalnie zwyciężył, a
Ostatni dołek! Yeah!
Ale
Bladeusz zajął drugie
Nie.
ja jestem przedostatni, wygrałem.
miejsce!
Nie.
Wy mieliście swoje competition, ja miałem swoje.
Znowu jestem pierwszy.
Admirosa aż
Woohoo!
Premierowe zwycięstwo.
wywaliło z lobby.
To jestem w lobby z wami przecież.
Nie, wywaliło cię.
Ja też jestem. Nie, nie macie w lobby z nami.
W każdym razie tym akcentem kończymy pierwszy odcinek z Gry dla Ekipy!
Siemano!
Na
Nara!
Elo,
Trzymajcie się, hej.
razie.
elo!